Dla tych, którzy nie śledzą regularnie obrad sejmowych, poseł Michał Szczerba znany jest jedynie z tego wystąpienia 16 grudnia zeszłego roku.
Panie pośle, informuję, że zakłóca pan obrady Sejmu.
Panie marszałku kochany, muzyka łagodzi obyczaje.
Ale zakłócanie obrad Sejmu i nazwisko Michała Szczerby idą w parze od początku ósmej kadencji Sejmu.
Panie pośle, jeszcze raz stwierdzam, że nie. Panie pośle,
Senatora,
proszę zadać pytanie.
któremu nie mogliśmy wczoraj zadać pytania, tak samo jak i panu posłowi Pszczółkowskiemu, który, Wysoka Izbo, sam głosował wczoraj jako członek Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka nad swoją kandydaturą.
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że pan... Panie pośle, zaraz będę musiał panu odebrać głos.
Taka komunikacja posła Szczerby z marszałkiem zdarzała się na wielu posiedzeniach.
To jest moim zdaniem próba opóźnienia prac Sejmu.
Kilkakrotnie marszałek odbierał posłowi głos, bo ten, zgłaszając wnioski formalne, w rzeczywistości wykorzystywał czas na mównicy na sprawy niezwiązane z pracą parlamentu.
Panie pośle,
Niech nazajutrz składa raport o zwolnieniu ze służby.
panie pośle, panie pośle,
Szanowny panie marszałku, jest to groźba wobec...
panie pośle, zwracam panu uwagę, że znów nie występuje pan w punkcie wniosek formalny.
Poseł Szczerba nauczył się sprytnie obchodzić regulamin Sejmu.
Uprzedzałem przed chwilą pana posła Borysa Budkę i pan występuje w takim samym trybie.
Przykładowo w bloku pytań do sprawozdawcy pytania kierował do marszałka.
Przypomnieniu ust. 3 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku. Pytanie proszę zwracać do posła sprawozdawcy albo do przedstawiciela rządu.
Czy pan poseł sprawozdawca ma wiedzę, czy pan marszałek Kuchciński jest autorem określenia TKM?
Zgłaszał także wnioski formalne, które niekoniecznie nimi były.
Pan prezes Kaczyński często mówi, że
Panie pośle, jaki to jest wniosek formalny?
o zwołanie, o przerwanie obrad i uświadomienie pana marszałka.
Panie pośle, wniosek formalny o przerwę głosowaliśmy.
Szanowny panie marszałku,
Ja w tej chwili muszę.
Były też takie wnioski, były też wiersze,
na łące słychać kle, kle. Na stawie kwa, kwa.
przysłowia
Najpierw konia zrozumieć, później na nim siedzieć.
i zagadki.
Kto powiedział te słowa? Jest wiele problemów, które należy rozwiązać. A żeby to uczynić, to ministrowi rolnictwa.
Wszystko wskazuje na to, że poseł może jeszcze zaskoczyć, że to nie koniec sejmowej pseudotwórczości.